Siostry i bracia, dziś czas na ostatnią konferencję z cyklu duchowości pasyjnej. Prześledziliśmy w ciągu tego mijającego roku formacyjnego każdy fragment opisu męki pańskiej według wszystkich czterech redakcji Ewangelii kanonicznych. Ostatni epizod pasji to oczywiście złożenie Jezusa do grobu. Tym wydarzeniem kończą się opisy u wszystkich czterech ewangelistów. I jak zwykle to robimy, przeczytajmy odpowiednie teksty. Najpierw z Ewangelii według świętego Mateusza. Józef zabrał ciało, owinął je w czyste płótno i złożył w swoim nowym grobie, który kazał wykuć w skale. Przed wejściem do grobu zatoczył duży kamień i odszedł. Lecz Maria Magdalena i druga Maria pozostały tam, siedząc naprzeciw grobu. Święty Mateusz poszerza ten opis jeszcze o postawienie straży, ponieważ Żydzi bali się o to, że uczniowie wykradną ciało, będą rozpowiadać, że Jezus zmartwychwstał, a w rzeczywistości to może nie będzie jednak prawda, więc na wszelki wypadek kazali zabezpieczyć grób i postawili straż. To możemy sobie doczytać, zresztą w tych materiałach cały fragment zamieściłem. Przechodzimy do tekstu świętego Marka. Piłat, upewniony przez setnika, podarował ciało Józefowi. Ten kupił płótno, zdjął Jezusa z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie, który wykuty był w skale. Przed wejście do grobu zatoczył kamień, a Maria Magdalena i Maria, matka Józefa, przyglądały się, gdzie go złożono.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. On to udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa, czyli chodzi o Józefa z Arymatei. Zdjął je z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie wykutym w skale, w którym nikt jeszcze nie był pochowany. Był to dzień przygotowania i szabat się rozjaśniał. Były przy tym niewiasty, które z nim przyszły z Galilei, obejrzały grób i w jaki sposób zostało złożone ciało Jezusa. Po powrocie przygotowały wonności i olejki, lecz zgodnie z przykazaniem zachowały spoczynek szabatu. I ostatni tekst z Ewangelii Janowej. Zabrali więc ciało Jezusa i obwiązali je w płótna razem z wonnościami, stosownie do żydowskiego sposobu grzebania. A na miejscu, gdzie go ukrzyżowano, był ogród, w ogrodzie zaś nowy grób, w którym jeszcze nie złożono nikogo. Tamto więc, ze względu na żydowski dzień przygotowania, złożono Jezusa, bo grób znajdował się w pobliżu. Z powyższych tekstów, które jak zwykle zawierają pewne podobne relacje, ale także pewne drobne różnice, dowiadujemy się o następujących rzeczach. U Mateusza, że Józef owinął ciało Jezusa w płótno, złożył w grobie, zatoczył duży kamień, a potem postawiono straż. U Marka dodatkowo, że on to płótno kupił, a kobiety przyglądały się. U Łukasza mamy informację dodatkową, że kobiety przygotowały wonności. Natomiast u świętego Jana czytamy, że już owinięto go razem z wonnościami i że zachowano sposób żydowski grzebania. I może przez chwilę zajmijmy się tym namaszczeniem ciała. Święty Jan wspomina, że dokonano tego już przed pochówkiem. Przynajmniej tak można interpretować to, że zawinięto go w płótno razem z wonnościami. Synoptycy natomiast, Mateusz, Marek i Łukasz, wskazują raczej, że miałyby kobiety zająć się tym dopiero po pogrzebie, a konkretnie po szabacie. Problem jednak w tym, że wtedy już ciała nie można by było dotykać. I one o tym doskonale wiedziały. Zatem namaszczenie mogłoby dotyczyć nie samego ciała, ale ścian grobu. I takie praktyki są potwierdzone. I ciekawe, że również w grobie Jezusa odnaleziono ślady wonnych olejków. Jezus w pewnym sensie to został namaszczony jeszcze przed śmiercią.
Przypomnę, że w drugiej konferencji z cyklu duchowości pasyjnej rozważaliśmy o namaszczeniu w Betanii. Jezus dał ciekawą wykładnię tego, co zrobiła kobieta. Kiedy wylała cenny olejek na głowę, a niektórzy się oburzali, Jezus powiedział: czemu sprawiacie przykrość tej kobiecie? Dobry uczynek spełniła względem mnie. Wylewając ten olejek na moje ciało, na mój pogrzeb to uczyniła. Jezus w ten sposób zapowiedział swoją już bliską śmierć, a jednocześnie odniósł się do zwyczajów żydowskich związanych z pogrzebem. Jest taki ciekawy artykuł, on już ma sporo lat, ponad 40, z 1984 roku, autorstwa księdza Jerzego Chmiela pod tytułem Pogrzeb Jezusa w świetle zwyczajów żydowskich. On został opublikowany w takim czasopiśmie Ruch Biblijny i Liturgiczny. I tam autor przedstawia, jak wyglądały zwyczaje żydowskie związane z grzebaniem ciała umarłych i jak się to mogło mieć właśnie do pogrzebu Jezusa. Posłuchajmy fragmentu. Przejdźmy teraz do przedstawienia, w jaki sposób chowano zmarłych według zwyczaju żydowskiego w czasach Jezusa. Po zgonie najbliżsi krewni zamykali nieboszczykowi oczy i usta oraz składali ostatni pocałunek. Ciało zmarłego należało umyć, o czym świadczą Dzieje Apostolskie, 9 rozdział. Chodzi o ciało Tabity, czyli gazeli, które obmyto i położono w izbie na piętrze. Prawo talmudyczne zezwala w szabat czynić wszelkie posługi należne zmarłym, umyć ich i namaścić wonnościami. Umywano zmarłego ciepłą wodą i namaszczano go pachnącymi olejkami. Używano do tego mirry i aloesu. Ten ostatni nie był prawdopodobnie wydobywany z rośliny liliowatej o mdlącym zapachu, używanej w aptekarstwie, lecz raczej z żywicy drzewa aloesowego importowanego z Indii, zwanego obecnie agalakun, o wspaniałej woni. Oprócz namaszczania wkładano jeszcze do prześcieradła pogrzebowego zioła aromatyczne. Grudki aromatyczne składano też w grobowcu obok ciała. I tu już mamy też właśnie ten dylemat, czy to, co zawinięto według relacji Jana właśnie w te płótna, to było namaszczenie, czy to były te zioła aromatyczne.
Ciało zmarłego spowijano w prześcieradło. Na twarz kładziono chustę, zwaną sudarion. Ręce i nogi obwiązywano opaskami. Tak spowite ciało przenoszono do górnej izby, dokąd przybywali krewni i znajomi, ażeby złożyć ostatnie pożegnanie. Prawo nakazywało, aby pogrzeb odbył się jak najszybciej, tego samego dnia. Zwyczajowo pogrzeb odbywał się 8 godzin po zgonie. Ciało niesiono na marach, jakkolwiek z traktatu talmudycznego Gittin dowiadujemy się, że w latach 70. używane były też i trumny. Mary nieśli krewni i przyjaciele zmarłego. Uczestnicy żałobni szli długim szeregiem, przed marami szły kobiety. I tu ciekawe wyjaśnienie. Ponieważ Ewa, niewiasta, sprowadziła na świat śmierć, mawiano, zatem też niewiasty powinny prowadzić swoje ofiary do grobu. Dla wyrażenia lub też spotęgowania żalu najmowano płaczki do wrzaskliwych lamentów i flecistów wygrywających żałobne melodie. Według przepisów prawa talmudycznego nawet najbiedniejszy Izraelita powinien na pogrzebie swej żony wynająć dwóch flecistów i jedną płaczkę. Już w czasie przygotowań ciała do pogrzebu śpiewano czasami pieśni o zmarłych, układano lamentacje według przyjętych wzorów rytmiki, tak zwane kina, czego przykładem są kanoniczne lamentacje. Dla wyrażenia lub też spotęgowania żalu uczestnicy rozdzierali wierzchnie odzienie. Talmud określał również, jakie rozdarcie jest wymagane, aby przepis został wypełniony. Na znak żałoby wdziewano też czarne odzienie, jak również czyniono inne znaki żałoby: chodzenie boso, bez nakrycia głowy, golenie włosów i brody, a nawet kaleczenie twarzy i piersi, co było prawnie zakazane jako zwyczaje pogańskie, ale co czasami miało miejsce. Nad grobem wygłaszane były niekiedy mowy żałobne na cześć zmarłego. Po powrocie z pogrzebu urządzano stypę dla uczestników, tak zwane lechem onim, co Wulgata przekłada panis dolorum, a Biblia Wujka chleb płaczących, czy Biblia Tysiąclecia chleb żałoby. Co z tych zwyczajów, teraz pyta autor, żydowskich pogrzebowych było zastosowane w pogrzebie Jezusa? Także Jan nazwał to stosownie do żydowskiego sposobu grzebania. I tu wyjaśnia autor. Pogrzeb Jezusa był pogrzebem przyspieszonym i w nienormalnych warunkach. Ciało przygotowano do pogrzebu nie w domu, ale na miejscu kaźni, w ogrodzie, za miastem. Czas naglił. Jeżeli przyjmiemy chwilę śmierci Jezusa na godzinę około 15, a początek szabatu na godzinę 18, To czasu było bardzo mało. Dlatego pogrzeb Jezusa wedle zwyczaju żydowskiego ograniczono do czynności najważniejszych. Należało do nich zamknięcie oczu i ust. Oczywiście o tym Ewangelia nigdzie nie mówi. Umycie i namaszczenie ciała. Tu autor zapowiada, że będzie rozpatrywane osobno i potem jakby wycofuje się z tego, mówi, że z tym namaszczeniem to raczej niekoniecznie. I również umycie było w tamtych warunkach raczej trudne. Dalej trzecie to jest owinięcie w płótno i to rzeczywiście Ewangelia potwierdza. Potem zaniesienie do grobu na rękach, a na czele pochodu szły niewiasty, to by się zgadzało. I w końcu złożenie w grobie i zamknięcie kamieniem. Tyle z tego artykułu, on zawiera kilka czy kilkanaście stron. To ewentualnie odsyłam do tego, żeby z całą lekturą się zapoznać. Jest dostępny w internecie. Interpretując duchowo fakt pogrzebu Jezusa, trzeba nam najpierw wrócić do publicznej działalności, kiedy Jezus mówił o ziarnie obumierającym w ziemi. Posłuchajmy, to jest Ewangelii Janowej z 12 rozdziału. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Oczywiście ten tekst możemy rozumieć szeroko. Problematyka umierania w nauczaniu Jezusa nie ogranicza się tylko do śmierci cielesnej, to jest jasne. Możemy jednak tę sentencję Jezusa potraktować również jako swego rodzaju zapowiedź Jego własnej śmierci i pogrzebania. Złożenie do grobu jest tym momentem wpadnięcia w ziemię. To ziarno, które wpadło w ziemię, przynosi plon obfity. I tu możemy widzieć symbol zmartwychwstania. Obumarłe ziarno wraca do życia w postaci obfitej, pomnożonej. Jezus przechodzi przez śmierć i grób do zmartwychwstania i przebywania z Ojcem w niebie na wieki. Myślę, że to porównanie, ten symbol jest dość czytelny. Człowiek wierzący, to jakby ciąg dalszy tej interpretacji, obmyty we chrzcie, także ma udział w śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa i również jest tym ziarnem, które wpada w ziemię, by potem z niej wyjść do pełni życia.
I od tego obrazu przechodzimy na płaszczyznę jeszcze bardziej symboliczną. Tematykę pogrzebania wykorzystał w swoim nauczaniu święty Paweł Apostoł. W jego listach znajdujemy dwa takie ważne fragmenty. One też są na tych materiałach naszych tam wydrukowane. Pierwszy pochodzi z listu do Rzymian z 6 rozdziału, a brzmi tak. Przez chrzest zanurzający nas w śmierć zostaliśmy razem z Jezusem pogrzebani, po to, abyśmy i my wkroczyli w nowe życie, jak Chrystus powstał z martwych dzięki chwale Ojca. Apostoł wprost tutaj porównuje chrzest do pogrzebania. Jest to pogrzebanie razem z Chrystusem, ponieważ tylko zjednoczenie z Chrystusem gwarantuje nam zmartwychwstanie. Inaczej jest to niemożliwe. Ojcowie Kościoła, wyjaśniając ten fragment z listu do Rzymian, pogłębiają znaczenie chrztu. Między innymi święty Ambroży napisał: Pan, który pragnął zachować swoje dobrodziejstwa, zniszczyć wszystkie zasadzki węża i usunąć każdą rzecz szkodliwą, najpierw wygłosił wyrok dotyczący człowieka. Ziemią jesteś i do ziemi pójdziesz. I jednocześnie poddał go prawu śmierci. Znalazł się jednak także środek zaradczy, aby człowiek mógł umrzeć i zmartwychwstać. Dla rozwiązania pęt szatańskich już tu na ziemi wynaleziono sposób na to, aby żywy jeszcze człowiek mógł umrzeć i zmartwychwstać. Święty Jan Chryzostom natomiast wyjaśnia tak. Czym dla Chrystusa jest krzyż i grób, tym dla nas stał się chrzest. Chociaż nie w tym samym znaczeniu. On bowiem umarł w ciele i został pogrzebany, my zaś doznajemy jednego i drugiego przez grzech. Dlatego nie powiedział zrośnięci przez śmierć, lecz przez podobieństwo śmierci. To jest jeden tekst świętego Pawła. Natomiast drugi znajdujemy w liście do Kolosan, w drugim rozdziale, posłuchajmy. W Jezusie otrzymaliście obrzezanie, nie z ręki ludzkiej, lecz Chrystusowe obrzezanie, polegające na zupełnym wyzuciu się z ciała grzesznego, jako razem z Nim pogrzebani w chrzcie, w którym też razem zostaliście wskrzeszeni przez wiarę w moc Boga, który go wskrzesił.
W tym tekście, tak ciekawie, mamy odniesienie do obrzezania, przez które, jak wiemy, Izraelita stawał się częścią narodu wybranego. I tak samo chrześcijanin staje się częścią nowego ludu przez chrzest. Chrzest polegający na zanurzeniu w wodzie, bo taka była pierwotna praktyka, jest porównany do pogrzebania, a nawet więcej, do wyzucia się z grzesznego ciała. I taka interpretacja przenosi nas na płaszczyznę duchowo-moralną. Dla chrześcijanina pogrzebanie oznacza przede wszystkim wyzbycie się martwych uczynków, czyli złych uczynków, grzesznych. Właśnie to wyzucie się z ciała grzesznego. Czyli ostatecznie chodzi o to, żeby właśnie w tym procesie oczyszczenia, który zawsze jest nieodzowny w rozwoju duchowym, te uczynki starego człowieka, złe uczynki, ciągle poddawać pogrzebaniu. Jest jeszcze jeden ciekawy tekst w Ewangelii, który odnosi się do pogrzebania Chrystusa. Jezus mówi o tak zwanym znaku Jonasza. W Ewangelii Mateuszowej w 12 rozdziale czytamy, jak Jonasz był 3 dni i 3 noce we wnętrznościach wielkiej ryby, tak Syn Człowieczy będzie 3 dni i 3 noce w łonie ziemi. To jest oczywiście też liczba symboliczna, bo przecież wiadomo, że tyle nie wychodzi, ale tak to jest właśnie tutaj wyrażone w tym tekście Ewangelii. I ten obraz wykorzystuje w swoim nauczaniu święty Jan od Krzyża, kiedy w traktacie zatytułowanym Noc ciemna, to jest w drugiej księdze, w 6 rozdziale, omawia takie udręki i utrapienia duszy przechodzącej przez noc ciemną ducha, to pisze tak. Trzeci rodzaj utrapienia i zmartwienia, jakie tu dusza odczuwa, pochodzi z dwóch ostateczności, które się tu łączą razem, to znaczy boskiej i ludzkiej. Czynnikiem boskim jest kontemplacja oczyszczająca, a czynnikiem ludzkim jest podmiot samej duszy. Ten czynnik boski napełnia ją sobą, aby zniweczyć jej cierpienia, aby ją odnowić i uczynić ją bardziej boską. Dlatego pozbawia ją odczuć habitualnych i właściwości starego człowieka, z którymi dusza jest ciągle jeszcze złączona, zespolona i do nich podobna.
Działanie to tak rozbija i roztrząsa samą substancję duszy, tak ją zanurza w głębokiej i gęstej ciemności, że dusza czuje się tu całkowicie zmiażdżona i obalona na twarz. Widok jej własnej nędzy jest dla niej jakby okrutną śmiercią duchową. Czuje się, jakby była połknięta przez jakiegoś potwora i odczuwa cierpienia podobne do tych, jakie cierpiał Jonasz w brzuchu bestii morskiej. Musi bowiem wejść w ten grób ciemnej śmierci, aby następnie mogła dojść do czekającego ją duchowego zmartwychwstania. Święty Jan od Krzyża wykorzystuje tę samą symbolikę, którą znamy z nauczania Jezusa czy świętego Pawła, aby pokazać, że to ciągłe przechodzenie przez pogrzebanie, przez grób jest normalnym elementem drogi ku doskonałości i zjednoczeniu z Bogiem. Że my tego po prostu nie unikniemy. Tak to ma być, tak to ma wyglądać. Spójrzmy dzisiaj na pogrzeb Jezusa i Jego przebywanie w grobie w kontekście nadziei na nasze zmartwychwstanie na końcu czasów. Dla każdego z nas grób kiedyś stanie się miejscem złożenia ciała, a zarazem ten sam grób będzie miejscem oczekiwania na zmartwychwstanie.